Powiem Wam, że w Niemczech już nie jest tak łatwo o pracę bez języka. Przyjechało dużo Ukraińców, przyjechało dużo innych osób i chcą pracować, ponieważ trochę podnoszą te stawki. Też już przymus z, z Arbeitsamtu, z Jobcenter, tam gdzie pomagają, bardziej szukają im, im tej pracy, bo niedługo się te, te socjale skończą. Będą jakieś tam obcinki, będą wysyłać do pracy, jak nie, to zabiorą. A że tyle czasu w szkołach byli, bo wiecie, jak ktoś jest na jobie, czy gdzieś tam, to do tych szkół wysyłają i tam tego języka łapią. I to nie jest tak, że nie mogą znaleźć pracy, bo nie znają języka, bo znają. Uczą się tam dość sporo, już po kilka lat. Niektórzy po prostu im się nie chce, mają jakieś inne wymówki, ale tych wymówek już niedługo nie będzie. Powoli idą do różnych prac. No i tej pracy jest trochę, trochę mniej dla osób bez języka. Wcześniej mogłeś się załapać naprawdę do wielu prac, do magazynów, do kurierki, do sprzątania, czy gdzieś tam jeszcze indziej, nie znając języka, ponieważ tam jacyś Polacy prac-, pracują. No ale już powoli teraz staje się to wymóg, żeby ten niemiecki jednak troszeczkę znać, jak chcesz się przyjąć. Wiem tutaj, bo szukam pracy dla jednej osoby, no i powtarza się to samo. Musi, musi znać język.